2 kilometry i ruszyły. Troszeczkę gorzej tam ruszył Sensational, ale już jest w stawce. Tam na front wychodzi Sukces. Sukces, on będzie dyktował tempo. Zmieniła go Cecheja. Te dwa konie na razie. Blisko tam jest Izam de Carrere przy wewnętrznej. Od pola przeszedł do przodu Cis. I kilka innych koni. Sensational też poprawił. Tam większym kołem ta klacz Farah się przesuwa. Tymczasem tutaj cały czas Cecheja. Do celownika jeszcze mniej więcej 1600 metrów. Ona dyktuje tempo. Z tyłu Farah. Na razie z tyłu również galopuje Atlas. I Sensational. I ostatnia jest Sadia di Castagnoli. Na froncie nic się nie zmienia. Cały czas Cecheja przed sukcesem. I cały czas na ostatnim miejscu Sadia di Castagnoli. Jeszcze mamy do celownika 1200 metrów. Sukces obejmuje prowadzenie. Tutaj goni go Enterprise. Do przodu przesunął się Cis. Pozostałe konie teraz tam jest gęsto. Już są w zakręcie, już są na łuku. Nadal Sukces. Sukces, on będzie dyktował tempo dalej. Już słabnie zdecydowanie Cecheja. Przesuwa się grupa koni do przodu. Tam jest również Cis. Cis i na drugiej, trzeciej pozycji Enterprise. Przesuwa się tam Hazim Han również. Kilka koni, o już tam jest gęsto. Przesunęła się ta Sadia di Castagnoli również do przodu. Ona wychodzi tutaj w duże koło. Na prostą Nestor. Nestor tutaj troszeczkę odszedł od kanatu i on wyszedł na prowadzenie. Zatem Nestor ucieka. Kto do niego doskoczy? Tam Sensational jeszcze finiszuje. Jest tam od pola również Sukces ciągle. No, ruszył tam dalej także Atlas. Ale przekanat trzyma i ucieka Nestor. Polem finiszuje Atlas doskonale, ale Nestor jeszcze ma przewagę, ale Atlas już obejmuje prowadzenie. Atlas, Nestor, te dwa konie walczą o zwycięstwo. Jeszcze tam poprawia przy kanacie Nestor i on wygra ten wyścig. Drugi będzie Atlas, trzeci Sukces, czwarty Djassy.